Sweta, największy szon z Rosji.
Sweta Solar, dziewczyna, która dla wyświetleń
Dobra, zaraz oglądamy o szlaufie jakimś. A potem idę grać w Lola, idę po coś do picia. Dobra, dzwonię do Sandry. Bo jej się chyba w dupie poprzewracało. Wziąłem wodę, żeby dać wam dobry przykład. W której godzinie się do domu wraca? Powtarzam pytanie. Czy się w dupce nie poprzewracało? Masz dziesięć minut, żeby przyjechać do domu. Odpalamy timer. No nic, no pcha się w niebieską kartę.
Sweta Solar, dziewczyna, która dla wyświetleń zrobi dosłownie wszystko.
Sweta Solar.
Przebierze się w strój krowy i wejdzie do lodówki, żeby nagrywać TikToki, lub zje z nocnika w restauracji oraz pozwoli się upokarzać na transmisjach popularnych streamerów, byle tylko na nich być.
Шпаны и пизда.
A to jeszcze nie koniec, bo Sweta postanowiła pójść o level wyżej i wciągnęła w swój content niepełnosprawnego chłopaka. Tworzyli razem klikalne filmy, w których ten był lekko upokarzany i zwodzony wizją, że zostanie jej chłopakiem i czeka ich jakieś cimci-rimci. Witam w cyrku, ja jestem Gladius, a my zaczniemy sobie wszystko od początku.
Witam w cyrku.
Sweta Solar postanowiła rozpocząć swoją karierę na YouTube w dwa tysiące siedemnastym roku. Nagrywała jakieś szkolne pierdółki i tutoriale artystyczne. Klasyczny content typu do it yourself. No, zaczyna się niewinnie, prawda? Rok później przerzuciła się na filmy ze wstawkami, coś w stylu Malczyńskich czy Abstra. Nadal nic nadzwyczajnego, przez kolejne dwa lata konsekwentnie robiła materiały w tym
Kurwa, ile wyświetleń w ogóle to zdobywało.
formacie i zgarniała solidne wyświetlenia. Wszystko szło gładko, aż nagle pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trzyletnia przerwa od nagrywania, a potem boom!
Dobra, ale zobaczcie to, stary. Te, te wszystkie melstroje, jakieś lupa, chupa, kurwa, czy ta Sweta ciągnąca na pleta, nie wiem jak ona ma nazwisko. Oni wszyscy, stary, się po covidzie jakby zrespili. Czyżby COVID im zabetonował głowy?
Wielki powrót.
Nie wiadomo.
Ale nie byle jaki, bo w zupełnie nowej odsłonie. Wystarczy spojrzeć na miniaturki filmów, żeby zobaczyć, że format zmienił się o pełne sto osiemdziesiąt stopni. Jej nowa strategia to pokazywanie, jaka jest atrakcyjna i to się klikało.
No i co?
Filmiki, w których prezentowała swoje walory, generowały miliony wyświetleń.
Co jest w tym złego?
Gdy jednak próbowała innej
Czy jest szlaufem? No, no może jest, no ale dużo jest szlaufów.
tematyki, liczby spadały drastycznie, często do jednej dziesiątej. Tak więc content stał się prosty. Tutaj usiądzie w kuszącej pozie, tam się wypnie, albo w ogóle usiądzie sobie na telefon.
Ну, короче, вот. И
A potem wielkie zdziwienie, że TikTok usuwa jej nagrania. Jakby platforma skierowana głównie do dzieci i młodszych odbiorców chyba ma jakieś zasady
Nie, to akurat tutaj, to akurat tutaj trzeba yy, powiedzieć, że jest to dziwne, bo na TikToku jest tak. Z jednej strony jak odpalisz papierosa, to dostaniesz bana, z drugiej strony, kurwa, jak jesteś kobietą, to możesz pokazywać srom. Więc jak jedne mogą pokazywać srom, to dlaczego inne nie mogą sromu pokazywać?
Zasady, prawda? Ale w jej życiu pojawił się Iwan Zolo dwa tysiące cztery, niepełnosprawny chłopak, o którym wspomniałem wcześniej. Poznali się na streamie innego influencera, gdzie zadaniem Iwana było wyrywanie Swety. Jednak Iwan nigdy wcześniej nie miał dziewczyny, a do tego musiał przed kamerą podrywać popularną i atrakcyjną influencerkę. Sytuacja była ekstremalnie niezręczna. Większość osób na jego miejscu czułaby się delikatnie mówiąc niekomfortowo, a sam odcinek obejrzał razem z Iwanem jego tata, który miał stare, klasyczne podejście do kobiet, ale o tym potem. Poza eksponowaniem swoich atutów przed kamerą i podejście do kobiet,
No też, typ, typowy rosyjski dom, stary. Da się wyglądać bardziej rosyjsko?
ale o tym potem. Poza eksponowaniem swoich atutów przed kamerą i noszeniem kuszących strojów, Sweta nagrywała również dziwaczne sceny z Iwanem, na przykład udawali samurajów lub odgrywali inne niezręczne sytuacje.
Iwana.
Ты студентка?
Да, молоденькая.
Ты будешь моей маленькой послушной девочкой.
Конечно, конечно.
На колени.
Trochę przypominało mi to pewną dobrze znaną historię z polskiego YouTube, gdzie kamerzysta znalazł chłopaka z lekkim upośledzeniem, a ten wykonywał upokarzające wyzwania, za co kamerzysta ostatecznie dostał bana. No cóż, w Rosji po takich akcjach zamiast banów dostaje się sławę i pieniądze, co doskonale pokazał nam Melstroj w poprzednim materiale. Sweta szybko zauważyła, jak klikalny jest ten niezręczny content i postanowiła to wykorzystać. Po wszystkim nawiązała z Iwanem kontakt i dalej w to brnęła. Każde nagranie z nim generowało ogromne wyświetlenia. Inni streamerzy również to zauważyli, już wcześniej go brali na wspólny content. Co ciekawe, podobne zjawisko można zauważyć na polskim YouTube, gdzie mamy grupę normalnych twórców, którzy robią content z jednym wyróżniającym się twórcą, z
<laughs> Halo? Zamknąłem je. My tak nie było tam kota, to będzie okej. Tak! W Polsce też zawsze się jakiegoś uposia bierze do drużyny. Mamona czy Random Bruce'a.
którego bekę ciśnie całe środowisko streamerów, a on świadomy dalej dostarcza im treści. Pragnę przypomnieć, że Iwan poświęcał cały swój czas i brał udział w jej pomysłach tylko dlatego, bo ta obiecywała i przekonywała go, że będzie jego dziewczyną, a także coś więcej. Co ciekawe, ojciec Iwana oglądał razem z synem nagranie, w którym ten próbował wyrywać Swetę, a jego komentarz.
Ох, Ваня, встал бы с кресла, да поставил бы ее раком, блядь.
<laughs>
I właśnie w takich momentach człowiek zastanawia się, jakie jeszcze rzeczy można znaleźć w tym
No tak zwany kurwa humor wujkowy, tak?
rosyjskim uniwersum. Ale wracając
W pompie kto był uposiem? Mm, twoja stara.
do naszej bohaterki, powoli zaczynam rozumieć, dlaczego zrezygnowała ze starego kontentu. Teraz wystarczy, że siedzi, leży, wypina się i pieniądze oraz followersi sami wpadają. A do tego ma Iwana, który w głębi serca jej pragnie i nagra z nią każdy film. W pewnym momencie nagrali nawet razem piosenkę i uwaga, bo klip dostał ograniczenie wiekowe. Słyszeliście kiedyś o piosence z ograniczeniem wiekowym? Od influencerów?
Tak.
No cóż, oni się o to postarali.
No.
W teledysku nie zabrakło pół
No.
O, no.
Na, na styk. Na styk. Powiedziałem ten minutes i jest ten minutes.
Jeszcze trzy minuty mam.
No właśnie, no właśnie.
No.
Następnym razem będzie niebieska karta zakładana.
No, to co?
No.
Już drugiej nie możesz dostać. Co?
No w sumie.
No widzisz, Sergiuszek, po co się tak denerwujesz? Daj buziaczka.
Podrap po pleckach. No ale tak to nie rób, no tak to nie rób, no. Tak to nie rób, no. No. A co kurwa frajerzy? <laughs> Konik walony dzisiaj, ta? <laughs> Ja tutaj, ja sobie tu dzisiaj, ja dzisiaj sobie tutaj pojeżdżę. <laughs>
<laughs> O, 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 ja też się uśmiałam, serio, ale beka, nie? Beka z nich, zobacz. <laughs> Ale beka. Prawda? Prawda? Beka, śmiejemy się. No śmiej się. Śmiej się. Śmiej się. Ty mi zawsze tak robisz. Śmiej się, śmiej się.
Nie chcę się śmiać.
Czemu?
Półnagich ujęć oraz
No.
terów. No cóż, oni się o to postarali, w teledysku nie zabrakło półnagich ujęć oraz Iwana klepiącego inne dziewczyny po pupie, bo takie dostał wytyczne od Swety. Ale wtedy też nastąpiło ich rozstanie. Iwan odszedł, twierdząc, że przejrzał na oczy, stwierdził, że Sweta go wykorzystywała, upokarzała, obiecywała różne sprośne rzeczy poza kamerami, ale finalnie mu nie dała. Sweta broniła się, mówiąc, że zawsze go wspierała
Sandra przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Po tym, co Sandra z tobą robi, to ten filmik jest ilustracja twojego życia.
Spierdalaj.
emocjonalnie i chciała dla niego jak najlepiej. Tylko że po przejrzeniu setek ich materiałów wideo jakoś tego wsparcia nie znalazłem. Cały rosyjski internet śmiał się z Iwana, że tak długo dawał się wykorzystywać. Nawet jego własne wypowiedzi mówiły same za siebie. Przykładowo w jednym z postów napisał: Sweta powiedziała, że jak się nawodnię, to będę miał więcej energii. No, interpretację pozostawiam wam. A teraz czas na naprawdę ciekawe rzeczy oraz update. W poprzednim materiale wspomniałem, że Melstroj zapłacił jej dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych za dziesięciosekundowe pokazanie balonów podczas swojej transmisji. Jednak przeglądając jej Telegram i komentarze odkryłem istną bombę, a wraz z nią inne wątki. Melstroj nigdy jej nie zapłacił. Nie, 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 nie oszukał jej. To ona oszukała wszystkich. Sfałszowała donate, rozebrała się za darmo, tylko po to, żeby podpiąć się pod trend i może zwrócić uwagę Melstroja. W końcu gdyby ten robił z nią content, ta byłaby już ustawiona ze względu na jego zasięgi i fortunę. Czy tylko mi przypomina to pewną klasyczną scenę z filmu?
Proszę pani.
To ty na mnie spojrzałeś.
Narks przesyła dwadzieścia złotych.
Jaki szlauf.
Podatek dla wujkowy.
Dziękuję bardzo, panie Narks. Bardzo ładny podatek.
Chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon.
Szon? A co to jest szon?
Kurwi szon.
Ale tak właściwie to kim ona jest? Przede wszystkim ładną rosyjską influencerką. Ma ona kota, chomika, no i meduzę. Nie, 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 chodzi mi o prawdziwe meduzy. Jakby czy ktoś z was trzymie meduzy w domu? Większość informacji na swój temat ukrywa, wszelkie wody z Twitcha, jak i innych platform usuwa, jeśli nie do końca wyszło na nich ok, a nawet naleśniki nie wychodzą jej ok.
Ну, я не понимаю, ну что я не так делаю, но они вообще они не переворачиваются.
Ale pierwszy naleśnik zawsze idzie do wyjebania.
Fucking look at me, look at me eyes! Not as pissed as I am! You fucking are! Donkey!
Czasami wstawia też coś ze znajomymi, na przykład spodobał im się nowy model Tesli, więc stwierdzili, że zrobią swoją wersję i nagrają z nią jakiś teledysk muzyczny. Na pewno można też powiedzieć, że jest artystką, bardzo lubi majstrować w domu, a na czym tak właściwie skupia się jej aktualny content po rozstaniu? Jej głównym zadaniem jest wyglądać seksownie i wpinać się w każdej możliwej scenie. Po odejściu Iwana zaczęła też regularnie wyśmiewać go na swoim Telegramie, wrzucać jego wypowiedzi, fragmenty TikToków czy występy w różnych programach, komentując, że jest cringe'owy. I tu dochodzimy do ciekawego paradoksu, bowiem robiła ona opening jakichś zwykłych produktów, ale że nikogo to nie obchodziło, to chwilę później robiła opening paczki dla dorosłych, co już bardziej nakręciło jej widownię, albo wstawiała jakieś wideo z gadżetami erotycznymi dla psa. Nawet nie pytajcie, co znalazła. Jakby tego było mało, to nagrywała z innym popularnym streamerem, jak wchodzi do lodówki w stroju krowy i kręci z niej TikToki, jako że była zdesperowana na zasięgi, lub poluje na gołębie na placu zabaw, albo robi test maseczki na swoją muszelkę. Tak, takie rzeczy istnieją. Śpiewała także do V I P. I mogę tak wymieniać i wymieniać, naprawdę mam sporą listę, ale chyba starczy. Ta, ten
Ginold przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Sergiusz, bo jestem w Stanach, pytałeś się Sandry, jak ocenia mój przedłużacz.
Ach, co za debil.
Iwan to był dopiero cringe. Sweta wróciła do tego, co robiła wcześniej, prezentowania swoich atutów, a wyświetlenia miała całkiem dobre. Nawiązała też współpracę z innymi twórcami, między innymi ze Skibidi Bobem, Jej zasięgi wciąż się utrzymywały, ale zaczęła notować spadki, więc trzeba było znaleźć nowy sposób na odbudowanie popularności. Tym razem padło na streamera o pseudonimie Kasza. No, milutka persona, można by pomyśleć, że ta dwójka się dogada. Szybko jednak okazało się, że ich współpraca była bardziej jednostronna. Kasza po prostu prowadził swój stream, rozmawiał z widzami i robił to co zawsze, podczas gdy Sweta ciągle mu przeszkadzała, tuliła się, flirtowała, macała go, próbowała zwrócić na siebie uwagę, no ewidentnie chciała jakieś cimci-rimci, nawet na live. <laughs> Problem polegał na tym, że Kasza nie był typem simpa, jasno dawał do zrozumienia, że nie podoba mu się jej zachowanie. Próbował ją odpychać, ignorować, a nawet groził jej pięścią. Mimo tego Sweta wciąż walczyła o uwagę jego i jego ekipy.
To czemu, to czemu mu nie dała? Czemu znaczy nie, jej nie, nie bzyknął? Co za debil.
Robili sobie z niej żarty. Był na przykład stream, na którym stali za nią i odgrywali słynnego mema, po czym Kasza rzucił tekstem, że Sweta jest ich kur... Osobiście myślałem, że Sweta się w końcu obrazi i wyjdzie, ale <laughs> nic z tych rzeczy. Jakby nigdy nic dalej z nimi streamowała, a Kasza regularnie ją wyzywał. Mówił, że jest tu niechcianą kur... i że skończy w piekle. Miarka się jednak przebrała, gdy Sweta znalazła bluzę Kaszy, której ten zabronił jej dotykać i ruszać, bo była to jego szczęśliwa bluza. Ale znacie już naszą Swetę. Takie słowa były dla niej jak zachęta. Sweta zabrała jego ulubioną bluzę, bo na dworze było zimno i nie miała co na siebie założyć po skończeniu streama. Kasza wpadł w szał, gdy ta się nie posłuchała. Wtedy na live'ie powiedział wprost, że jest złodziejką i zerwał z nią wszelkie kontakty oraz dalej cisnął jej na live'ach, opowiadając jej prywatne historie.
<laughs> O bluzę się kurwa.
Co zrobiła Sweta? Wróciła do starego kontentu, ale co ciekawe, nawet złym słowem nie wspomniała o Kaszy, a bynajmniej <laughs> nic takiego nie widziałem. Liczyła na to, że zaprosi ją jeszcze kiedyś na stream, bo niezależnie od atmosfery tam panującej była znów popularna w Rosji. Niedługo potem zniknęła, ogłaszając, że się wypaliła, choć bardziej prawdopodobne, że po prostu nikt nie chciał już z nią współpracować. Po całej dramie rosyjski internet nadał jej łatkę osoby, która wykorzystuje niepełnosprawnych do robienia kontentu. W styczniu tego roku oznajmiła, że rozważa powrót do streamowania, bo znów poczuła ten vibe. Po prostu zachciało jej się robić bim bam i inne akcje. Teraz w marcu rzeczywiście wróciła, zrobiła kilka transmisji, na których tradycyjnie się przebierała, rozbierała i trochę gadała do widzów. Choć raczej wszyscy byli tam w innym celu. Od swojej przerwy zrobiła trzy streamy, może nawet kilka więcej. Ciężko powiedzieć, bo usuwa zapisy swoich transmisji, choć pozostaje cały czas aktywna na swoim Telegramie. Historia Svety Solar to idealny przykład tego, jak daleko niektórzy są w stanie się posunąć dla wyświetleń, wykorzystywania innych przez kontrowersyjne
Tak szczerze, no jakby dosłownie niczego złego nie zrobiła, nie wiem, o co tu chodzi.
zachowania, aż po ciągłe balansowanie na granicy dobrego smaku. Wszystko po to, by utrzymać uwagę widzów. Ja byłem Gladius i dozo pod kolejnym odcinkiem.
Masakra.